Budzi księcy. Obudzi twoją duszę codziennie. Z Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus przeprawił się z powrotem łodzią na drugi brzeg jeziora Genezaret, zebrał się wielki tłum wokół niego, a on był jeszcze nad jeziorem. Wtedy przyszedł jeden z przełożonych synagogi, imieniem Jair. Gdy go ujrzał, upadł mu do nóg i prosił usilnie: Moja córeczka dogorywa. Przyjdź i połóż na nią ręce, aby ocalała i żyła. Poszedł więc z nim, a wielki tłum szedł za nim i zewsząd na niego napierał. A pewna kobieta od dwunastu lat cierpiała na upływ krwi. Wiele wycierpiała od różnych lekarzy i całe swe mienie wydała, a nic jej nie pomogło, lecz miała się jeszcze gorzej. Posłyszała o Jezusie, więc weszła z tyłu między tłum i dotknęła się jego płaszcza. Mówiła bowiem, Żebym choć dotknęła jego płaszcza, będę zdrowa. Zaraz też ustał jej krwotok i poczuła w swym ciele, że jest uleczona z dolegliwości. A Jezus natychmiast uświadomił sobie, że moc wyszła od niego. Obrócił się w tłumie i zapytał, kto dotknął mojego płaszcza. Odpowiedzieli mu uczniowie, Widzisz, że tłum zewsząd cię ściska, a pytasz, kto mnie dotknął. On jednak rozglądał się, by ujrzeć tę, która to uczyniła. Wtedy kobieta podeszła zalękniona i drżąca, gdyż wiedziała, co się z nią stało, padła przed nim i wyznała mu całą prawdę. On zaś rzekł do niej: Córko, twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju i bądź wolna od swej dolegliwości. Gdy on jeszcze mówił, przyszli ludzie od przełożonego synagogi i donieśli Twoja córka umarła. Czemu jeszcze trudzisz nauczyciela? Lecz Jezus, słysząc co mówiono, rzekł do przełożonego synagogi Nie bój się, wiesz tylko. I nie pozwolił nikomu iść z sobą, z wyjątkiem Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakubowego. Tak przyszli do domu przełożonego synagogi. Widząc zamieszanie, płaczących i głośno zawodzących, wszedł i rzekł do nich: Czemu podnosicie wrzawę i płaczecie? Dziecko nie umarło, tylko śpi. I wyśmiewali go. Lecz on odsunął wszystkich, wziął z sobą tylko ojca i matkę dziecka oraz tych, którzy z nim byli, i wszedł tam, gdzie dziecko leżało. Ująwszy dziewczynkę za rękę, rzekł do niej: Talita kum, to znaczy. Dziewczynko, mówię ci, wstań. Dziewczynka natychmiast wstała i chodziła. Miała bowiem 12 lat, i osłupieli wprost ze zdumienia. Przykazał im też z naciskiem, żeby nikt o tym się nie dowiedział, i polecił, aby jej dano jeść. W swoim życiu byłem świadkiem trzech cudów, gdzie wszystko wskazuje na to, że zostały zawieszone prawa przyrody. Gdzie doszło do interwencji Chrystusa w życiu jakiegoś człowieka i daj Boże, że Jezus obudził budzik e, wskrzeszeniem, uratowaniem życia, uzdrowieniem wiarę kogoś. A, a jednocześnie przypomniał sobie, ile razy prosiłem o cud taki mocny, taki spektakularny dla rodziny, dla przyjaciół, dla znajomych i nic. Ten Jair to był szczęściarz, wyprosić wskrzeszenie dla córeczki. Szok. Ta kobieta, która od 12 lat koruje na e, straszliwą chorobę, jest w szczepku urodzona. A co z tą drugą stroną? Z tymi, którzy prosili nic? Z tymi, którzy być może ukarali bogate i znane, Gdzie były? Dlaczego mnie to spotkało? Co ty sobie wyobrażasz? Ponoć jesteś dobry, Boże. I może iść tą stronę, nie? Jest też mimo wszystko za druga. Jezusie, syn Dawida, ulituj się na dan.